Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy tutaj 203. W sumie zwykła naprawa. Mamy do zmiany tutaj filtr, olej w skrzyni z filtrem, filtr powietrza, paliwa, filtr oleju, poduszki, wszystkie silnika skrzyni biegów, ponieważ strasznie tutaj trzepie tym samochodem. No ale sobie myślę, wrzucę filmik, żeby przedstawić, czego nie robić. Oczywiście ludzie mają różne rozwiązania różnych dolegliwości, przypadków. Chcą sobie na własną rękę poradzić, coś tam wymyśleć, no ale tutaj nie wygląda to zbyt dobrze. Taką na pierwszy rzut oka rzuca nam się to taka piękna, czerwona ten przewód, taki jakby z turbo. Wszystko pięknie, tak sobie myślę, kurde, no może coś w końcu ktoś rozwiązał coś na tą tutaj pękającą rurę do lotu, która kosztuje bardzo dużo, żeby to wszystko jakoś zrobić. No ale niestety po demontażu jednak rozwiało to wszystkie wątpliwości. Czyli tak, po demontażu tej rury, do której wrócimy, pokażę Wam, co jest tutaj. Tutaj ktoś owinął to taśmą. Taśma bardzo fajnie mogłaby też wpaść do turbinki, bez żadnego problemu mogłaby się wsunąć. Czyli odrzućmy taśmę, no bo skrylił taśmą, bo tutaj pęknął kawałek gumy, no to lepmy to taśmą. Nic, kurczę, ach, szkoda gadać. No ale dobra, wróćmy do tej rury. Tutaj mamy tą rurkę. A w niej ta pomarańczowa guma, która wygląda tak. Także <laughs> naprawdę super. Jakby to wpadło na przykład tutaj, ten kawałek gdzieś by wessało i wpadło do turbiny, no to mamy po silniku, łopatki by się rozpierdzieliły, poszłoby to wszystko w układ dolotowy. Prawdopodobnie przez intercooler by dało radę przeciągnąć, no i do tłoków. No ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ wspomniałem, że mamy tam turbinę, no to też zaglądnijmy do niej. Tak wyglądają łopatki turbiny. Każda swoje dostała. Także jeszcze dzięki patentu, rozwiązaniu, które ktoś zastosował, jest jeszcze do wymiany regeneracji, jak zwał, tak zwał, turbosprężarka. Także takich rzeczy się nie robi. Życzę Wam wszystkiego dobrego, taki krótki filmik. Trzymajcie się, cześć.